Dzień doberek. Wyszłam sobie pobiegać, a tu jakieś kropelki deszczu na mnie padają. No i co to będzie? Zobaczymy, kochani. Miłego dzionka. No i leje, ludzie, leje. Wow. Widać? Nie widać kropelek, ale ostro. A tu ktoś biegnie już naprzeciwko nas z pieskiem. Co to będzie? Pika! Udało się. Ale leje. Ludzie.
Ale dzisiaj ekstremum biegają, biedne pieseczki. Siedzimy pod drzewem, które jest dziurawe oczywiście. Wow. Siedzimy sobie. <laughs> Uuu, jaki prysznic! Już nie muszę więcej brać. No nieźle. Tak się rozpadało, że chyba przez godzinę stąd nie wyjdziemy. Biedne pieski, biedne. Biedne pieski. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. <laughs> Moja malutka. Tak, chowaj się pod cioteczkę, chowaj. Ty też się chowaj. O tak, chowamy się. Boże, jakie mokre. Popatrzcie, ratunku, <laughs> ratunku. Niech nas ktoś uratuje. O ludzie, nic nie przestaje lać, leje jak z cebra. Jak z cebra po prostu. No, a pieski już takie mokre, mimo że ja je tu nakrywam własnym <laughs> ciałem. Cześć. Jednak postanowiliśmy biec mimo wszystko, bo zaczęły pioruny walić i Fika z Miką się strasznie przestraszyły. A ja tak wydarłam, że teraz już się wyeksploatowałam. Zabrakło mi siły. <laughs> Także dzisiaj takie ekstremalne bieganie, ale superaśne, superaśne. Jeszcze czegoś takiego nie było. Żebym w taką ulewę, jestem calutka mokra. Po prostu calutka. Pieski tu. O. No i cóż, jeszcze zaraz odpocznę i pobiegnę ten kawałeczek, ale wynik będę miała bardzo malutki, a to nie szkodzi. Także jeszcze raz Wam życzę miłego dzionka. <laughs> Ja mam już prysznic za sobą. Pieski też zresztą.
Tak by ich nikt nie zmusił, żeby wlazły do wody. No to biegniemy, bo zaczyna znowu lać. Pa!
Cześć koteczki, cześć maluchy, cześć, a co byście tutaj tak narobiły? Dzień dobry, dzień dobry, kochanie. Ojej, jaka głodna jestem, oj, jaka jestem głodna. A jak ładnie siedzę już na środku. O, jak ładnie siedzi mamuśka, jak ślicznie. Ojej, o, jak pięknie całą rączką ciebie głaszczę. Oj, jak super. No piękna jestem, cudna kicia. <laughs> Wszyscy się dziwią, co ja opowiadam, tak? Ale jesteś naprawdę cudna, no proszę. No tak krzyczysz, ale nie uciekasz i tak wyszłaś za słupka. To są niesamowite rzeczy. To jest, trzeba podziwiać odwagę jej, jak ona się przełamuje. Już ptaszki, już się zabieram za was. No brawo, kochanie. <laughs> Ja ciebie uwielbiam, tak, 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 uwielbiam ciebie. No tak, kochanie, popatrz. Talerzyk pani podany pod nosek. Tu dzieciaczkom podane talerzyki, tak. Dzieciaczkom najpierw damy, bo są bardzo głodne. Proszę, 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 proszę. Co, nie jesteś już taka zła? <laughs> Ty jesteś taka śmieszna. Już nie jesteś, tak? Już kotek nie jest zły. Proszę pod dziobem jeść. Tak jest. No widzisz, jak ślicznie. Brawo. No brawo. Brawo, ślicznie, ślicznie. Tak. Już ci daję, już.
No piękna kicia. Trochę się uchylasz, nie? Jeszcze? Ale malutko się uchylasz. Malutko. Główka to jest już wyższa szkoła jazdy, więc naprawdę, o patrzcie. Patrzcie, patrzcie, jak się ona uczy dotyku w tym momencie. <laughs> Wściekła. Wściekła, ale głodna. Dobra. Kiciunia dzisiaj pięknie zdała egzamin. Czekaj, bo mi zjesz palce. To jest takie robienie jej w konia. Tu jej daję, a tutaj... O. A jest głodna, to jest taka wściekła, Boże. Widzieliście kiedyś takiego kota? Już, kochanie, już. No przynoszę ci cały taki słoiczek. Wydaje mi się, że to jest dobra porcja, wiesz, jak na raz. A ja bym nie chciała, żebyś ty jadła tamto, bo widzę, że po prostu ci to mięso bardzo służy. Zaraz zobaczymy jeszcze, co tam w kuwetach słychać, ale nie ma żadnych smrodów. Także najprawdopodobniej wszystko jest ok. Czekajcie, kitulki, ja wam to zdejmę, słoneczko. Chodźcie tutaj. Chodźcie, chodźcie, proszę. Taciczku, chodź, słoneczko. Tu będziesz jadł, proszę bardzo. Dzieciaczki proszone są na dół. O, proszę. Ty też, kochanie, chodź, Freluniu. Damy ci tutaj, bo chciałabym, żeby mamuśka tego nie jadła, wiecie? Czekajcie, zaraz tu wam przesunę. Tutaj proszę, macie, o, proszę. Dwa talerzyki, wasze kotki, proszę bardzo. Wy się zaczynacie najadać.
Tu jeszcze takie możesz wylizać, widzisz? Nic więcej nie ma. Koniec. Pojadłaś, dziewczynko? Pojadłaś? No śliczna, grzeczna kicia. <laughs> Wiecie co? Ona jest tak mądrym kotem. Niesamowitym jest kotem. Bardzo mądrym. Myślę, że z nią nawiązywanie relacji może być fantastyczną przygodą. Ja oczywiście ją tutaj zmuszam, przekraczam jej granice do tego, żeby, no po to, żeby po prostu to przyspieszyć. Natomiast na pewno można przy karmieniu właśnie w ten sposób próbować karmić ją z ręki. Nie trzeba jej głaskać. Chociaż w ten sposób uczy się też dotyku. No to wszystko jest coś za coś. Wściekła jest, bo to jest przekraczanie jej granic, ale daje radę. Ostrzega mnie, ale jest grzeczna i kochana. Nie wali pazurem, nie gryzie. Bardzo dobry kotek to jest. Bardzo dobry i kochany kot. <laughs> Kitulki sobie wcinają, niektóre się myją. Tak. A nasza niunieczka pojadła, kochana. Kochana jesteś, tak, słoneczko takie śliczne. Pewnie. Lepiej ci? Lepiej, bo pojadłaś. Lepiej ci, słońce moje kochane. <laughs> Twój wzrok. <laughs> Tak? Ja kocham ten twój wzrok, wiesz? Jesteś cudownym kotkiem, ja wiem o tym, naprawdę.